Siemaneczko, z tej strony Piger i tej nowej serii na moim kanale, w której będziemy grali w Hand of God. Jest to bardzo fajna, przyjemna gierka, bardzo, ale to bardzo rozbudowana. Jest wiele przygód, artefaktów i innych. No, także będziemy, myślę, że już zaczynać. Czyli nowa gra. Jedziemy.
Drop it.
Tu bla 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 bla. Tu przewiniemy sobie raz, dwa. Dobra. Targona otoczyły ciemności. Okej. Dobra. I co teraz? Czekam, aż się nam załaduje.
Ej, psst, pobudka! Próbuję cię dobudzić od kilku godzin.
Godzin? Rany, opactwo! Muszę śpieszyć na pomoc mym braciom!
Dobra, tyle ze wstępu. Teraz, o ile wiem, trzeba wybrać sobie jakieś drogi tam, czy coś takiego. To jest mapa, na razie nie mamy nic odkryte. Wybieramy swoją drogę. Co by tu wybrać? Dobra, bierzemy drogę siły. A drugą drogę? Może drogę magii. Dobra. Może potem będziemy mogli to zmienić. Dobra. Okej. Już chyba nie możemy tego zmienić. Dobra, no to w takim razie wyruszamy. Bo trzeba iść wzdłuż jakichś dróg. Musimy pokonywać takich różnych przeciwników, którzy stają nam na drodze. Sterowanie jest proste.
Mamy miecz, ok, a ja chcę zobaczyć jeszcze. Co mamy? Nic nie mamy więcej, ok. Sterowanie jest proste, myszką, gdzie on ma ten. Ok. Pierwsze takie kryjówki tutaj, o. Dobra, znaleźliśmy złoto, co to jest? Dobra. Tu jeszcze mam jakiegoś wroga na mapie. Nam pokazuje. Dobra, tam chyba nie dojdziemy teraz. To idziemy wzdłuż tej drogi, idziemy wzdłuż tej drogi. Tutaj, tędy. I będziemy próbowali się zmierzyć z różnymi przeciwnikami, żeby zdobyć sobie jakiś lepszy ekwipunek, coś takiego. No. Muszę tutaj zacząć. No czemu? O, o. Dobra. Nic z niego nie wyleciało.
Patrz, kamień runiczny.
Muszę dotrzeć do opactwa. Nie mam czasu na bzdury.
Słuchamy.
Ale to nie są zwyczajne kamienie. To kamienie runiczne, które od niepamiętnych czasów ratują życie bohaterów. No, pod warunkiem, że wiedzą, jak z nich korzystać. Gdy umrzesz, odrodzisz się właśnie tutaj.
Odrodzę się?
Okej, dobra, klikamy na niego. Powinno być.
Dokładnie. Poza tym można pomiędzy nimi podróżować. Tak więc trochę szacunku dla starożytnej magii, proszę.
Dobra. Spoko, nie ma sprawy. Teraz tu na mapie mamy chyba jakieś zadanie. Tutaj ten... Jakiś człowiek, Boże, to jest quest.
Targon. Targonie, to ty? Nie mogliśmy ich powstrzymać.
Dobra.
Płomień.
Nie ma żadnej nadziei?
Dobra, do rzeczy.
Jest tylko jedna nadzieja.
Czym jest ręka bogów?
Ręka bogów to artefakt.
Bla, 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 bla.
Gdzie mogę znaleźć tę rękę bogów?
Nikt nie wie, gdzie ona jest.
Wyruszę natychmiast.
Okej, dobra. Dobra, no to w takim razie idziemy. Ta strzałka, ile się nie mylę, pokazuje północ, chyba. Dobra. Nie mogę ich bić. Dawaj, chodź tutaj, chodź tutaj. Dalej. Okej. Coś wyrzucił, ale to chyba tylko złoto. A tutaj co to jest? Iskierka nadziei. Zadanie główne, okej. I co to ma być? Aha, musimy dojść do tego punktu po prostu, dobra.
Dobra, okej. To idziemy dalej z wrogami walczyć. Tu dalej te same. Życia już nie mamy. No. Dobra. Ta gra jest jakaś taka trochę... Powinno być coś innego tutaj. A zobaczymy, o co tutaj chodzi. Mhm. Aha, dobra, spoko. Jesteśmy Targonem. Dobra, może być. Okej. Idziemy dalej. Musimy zdobyć jakieś lepsze uzbrojenie. No nie, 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 nie. To ma dużo, dużo, szybko atakuje, ale żeby nacelować dobrze w tych wrogów naszych, to trzeba naprawdę. Dobra, nie wiem, idę jeszcze tam zobaczyć, co tam jest. Nie wiem, chciał jakiś, nie wiem, jakieś lepsze broń albo coś takiego, bo to jest słabe. Aha, to są te głupie ptaki. O, jest płytowa zbroja. To może być coś ciekawego. Co tu leży? Nie wiem, co to jest. A właśnie, możemy się przybliżać. O, rękawice, okej. Dobra, to musimy się uzbroić. Dobra, trochę lepiej. Okej, spoko. Dobra, teraz już trochę lepiej wyglądamy. Może, dobra, może... Tu, dobra, źle wyglądamy, ale... Będziemy tacy bezpieczniejsi trochę, o. Bym chciał jeszcze tam, stąd przyszliśmy chyba, tak? Nie, to jest jeszcze jakieś inne miejsce. Coś jest kolejnego? A nie, to on był tutaj, okej. To nie wiem. O, jakaś kryjówka. Tarcza, dobra. Spoko. Tarcza, zbroja, wymagana droga siły, okej. Okej, dobra. Strasznie dużo jest tutaj tych artefaktów, tego wszystkiego. Pójdziemy jeszcze kawałek, popatrzymy, poglądamy sobie. Bo pewnie jak niedługo będą jakieś te... O! Ty, to jest dobre! Możemy do nich iść się leczyć. Spoko.
Dobre. <laughs> Nie no, jak najbardziej, nie? Tu może jakieś kryjówki są? Jak to się nazywało? Leśna kryjówka chyba, coś takiego to było. To jest? Też coś było, pamiętam. Dobra. Musimy trochę pozwiedzać, żeby tutaj zdobyć jakąś dobrą zbroję. I może jeszcze jakiś dobry miecz, topór, coś takiego. Żeby po prostu potem w dalszej rozgrywce dać sobie radę. A o propos samej serii. No, dlaczego nowa seria? No bo chciałem, żeby nie było tylko Minecrafta na tym moim kanale, żeby było coś też innego. Ta gra mi się bardzo spodobała, mówię, czemu nie, czemu by w nią nie zagrać, skoro jest tak rozbudowaną grą. Bo poza tym słyszałem już od kolegi też, że bardzo fajna i w ogóle. No to ja mówię, nie ma sprawy, mogę zrobić z niej jakiś krótki odcinek, coś, prezentacja gry, zagrajmy w coś innego, czy coś takiego. Ale jak w nią chwilę pograłem, to ona mi się tak fajna okazała, no że pomyślałem, czemu by nie zrobić z tego całej serii, nie? No i... O Boże. Czekajcie, wyłączę sobie coś. Jeszcze to, okej. Dobra. Dobra, okej. Gdzie jest mapa? Mapę mamy tutaj. Tu musimy iść chyba. Tutaj w tym miejsce. Okej. No to idziemy. Ciężko się porusza tą postacią. Można jeszcze oczywiście jakoś tak zmieniać ten ustawienie kamery. Ale tak mi się trochę źle gra. Szczerze mówiąc, najlepiej chyba tak w ten sposób. O. Dobra, idziemy wzdłuż tej drogi. I może coś jeszcze powiem, co tak się będzie działo, co się dzieje w ogóle. Wielka równina. A co się dzieje? Będę nagrywał niedługo dalej. O, coś błyszczy. Czemu kasa tylko? Chyba kasa się też przydaje. Potem w późniejszych etapach. Dobra, no to ogólnie będę teraz jeszcze kręcił ten podwójny survival i tam jakieś z multiplayera. Może coś jakiegoś ten... O dobra, dobra, no to teraz słuchamy.
To okropne! Jak tylko usłyszeliśmy krzyki dobiegające w nocy z opactwa, uciekaliśmy ile sił w nogach.
Czemu tu zostałaś?
Nie zostałam, uciekłam.
O, bla, bla, bla.
Spokojnie. Gdzie on może być?
Jak ktoś chce, to sobie czytajcie, nie?
Przeszukałam już całą wioskę.
Spokojnie, znajdę chłopaka.
Och, dziękuję, szlachetny panie.
Wrócę przed zmrokiem.
Dobra, idziemy. Skoro tak bardzo tego chce, no to dobra. Może za to jakąś kasę dostaniemy, czy coś. To jakiś...
Mówię wam, potrzebujemy czegoś tego. O. Aha, to musimy od tamtej strony zejść, okej. Jeszcze, żeby pamiętać tylko. Mam nadzieję, że ta tarcza nam trochę w czymś pomoże, żeby... O. Mikstura many. Jak się to miksturę many bierze? Dobra, nie mam pojęcia. <laughs> Później się kiedy indziej się dowiemy. Czemu one tak unikają?
Te gobliny nie wydają się być prawdziwym zagrożeniem, prawda?
O, maczuga.
Wszystko jest kwestią liczebności.
Spoko, denerwuje mnie trochę, że oni tu gadają tak, tak często. Nie mogę w spokoju grać. Okej. To jakiś inny trochę? Dobra, tu mamy jakiegoś kolejnego questa chyba. Ale na razie tamtego skończmy, bo ten, nie wiem, jakiś taki... Próbowałem w tą grę grać, tak, poza tym, na początku jeszcze jakieś pierwsze 2-3 questy zrobiłem, ale tak to strasznie trudna ta gra jest taka... I czemu ja nie mogę ich bić?
Rany, patrz co za oręż! Taki duży i potężny.
Muszę sprawdzić, co to za mieczyk. Sylamore. Okej. Kolejna mikstura manny. Dobra, sprawdzamy w swoim ekwipunku.
Droga na wschód prowadzi do Turintu, a na północy leży północne
Sylamore to będzie mocne.
Nie mogę.
wrzosowisko.
Czemu on nie może?
Nie no, gdzie indziej miałoby leżeć północne wrzosowisko, nie?
Aha, bo on ma tą tarczę. Jak ma tarczę, to on nie może tego unieść. No dobra, niech ci będzie. Ja wolę, żeby miał mocny miecz. Musimy sobie zrobić porządek w ekwipunku. Normalnie Minecraft mi się przypomina. Dobra. A co nam każe jeszcze zobaczyć? Dobra. No nie bij mnie. Okej. Leżysz, leżysz. Co tu może być? Tam mieliśmy sprawdzić, bo tam miała być, tam była ta kryjówka. Dużo ich tutaj chyba. No nie tak dużo, gdzie was tyle? No nie mogę. Nie mogę tak latać dużo. Okej, następny poziom chyba widzieliśmy. Coś wypadło. Krótki kostur. Co to jest? A tutaj jeszcze mamy coś do zobaczenia. Aha, dobra, tu możemy teraz coś wpakować. Zwiększyć coś. Może zbroję.
Dobra, tutaj fajne rzeczy widzę, że mamy. Ale chyba najpierw będziemy zbroję ładować. Możemy jeszcze coś? Okej, dobra, nie. Co on robi teraz? Dobra, spoko, nie no. Krótki, piorunujący kostur. Wymagana droga magii lub wiary. Wymagany poziom drugi, wymagana inteligencja 3. Dobra, to zabiera od 8 do 13. A to od 5 do 10. Aha, ale może mieć mała prędkość ataku.
Wolałbym nie chodzić bez broni.
Dobra, jak mała prędkość ataku, to sobie możesz, wiesz, pomarzyć. Dawaj, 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 dawaj do mnie, dawaj do mnie. O. Dobra, czekajcie, muszę na niego najechać. I teraz. Cyk. I następny poziom pierwszy. O, eliksiry jakieś dostałem. Koniec tego. To jest topór wojenny. O, spoko. Dobra, to może sprawdźmy. O, tu jeszcze coś, czekaj chwila. Gdzie to było? Tu gdzieś to było, nie? Ta kryjówka. O, jest kryjówka. Krótki miecz, dobra. Co tu mamy? Mamy krótki miecz, 5, bardzo duża prędkość ataku. Tutaj też krótki, dobra, to są dwa takie same, no to może je ustawmy tak. Topór wojenny to będzie pewnie dwuręczny. Nie, to jest jednoręczny, okej. To nie wiem. Ale chyba to jest Sylamore lepszy.
Wolałbym nie chodzić bez broni.
Szkoda, że nie mogę na przykład tego mieć w jednej ręce, a w drugiej ręce na przykład jakiejś innej broni. Lepiej by było. Czemu to jest dwuręczne? To jest takie dobre, a takie dwuręczne, takie... Tak głupio to brzmi trochę. Tak jakby on był taki słaby, że nie wiem, tylko jedną rękę, tylko dwoma rękoma bym mógł go unieść. Dobra. Kolejni przeciwnicy. Boże, ona na hita schodzą. Ale ich tu dużo. Chyba w grupie siła będzie tutaj. Będzie ciężko. No na hita powinny schodzić. No dalej.
Okej. Kolejna miksturka manny. Dalej bić ich, bić ich, bić ich. Okej. Dobra, tam chyba będzie jakiś pierwszy boss. O, jest tutaj ten boss, to jest chyba to. Aha, spoko. Byle więcej takich bossów, byle więcej. Tu na pewno w tej wiosce coś na pewno będzie ciekawego. Jeszcze nawet nie wiem, jak to wyjdzie w sumie ten odcinek, czy taki będzie. Bo znając się, to pewnie będzie długie, bo to takie gadanie moje cały czas, nie, od rzeczy. I jeszcze te całe te walki wszystkie tutaj, nie. To takie nie będzie za krótkie, ale zobacz, nie wiem nawet ile nagrywam, bo na czas w ogóle nie patrzę. W ogóle postaram się, żeby się tak zająć tutaj bardziej. Dobra, teraz tak, czy jakieś kryjówki tutaj są, coś ukrytego. Widać coś, czy nie widać. Ale są zrzuty takie dziwne, nie? Dobra. Tu chyba nic nie ma, że niczego tutaj nie znajdę dobrego. Ale ten miecz, wam powiem, jest dobry. My z nim będziemy chodzić długo chyba. Już wiem, najpierw muszę na niego nakierować, a potem dopiero ten. O kurczę, kolejny jakiś ten czaj. To jest, to jest, to jest. Najpierw to. Okej, z 2 złota, spoko. Młot dwuręczny. Co to jest? 5 do 32, dobry nawet, ale ma małą prędkość ataku, więc może najpierw też jeszcze lepiej, nie? Ale to jest dwuręczny młot, czyli na pewno nie, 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 nie. Nie ma sensu. Może jakiś topór by się prędzej przydał. Jak może takiego coś łukiem nie będziemy strzelać, bo nie mamy tej drogi, nie wybraliśmy. Dlatego... Dobra, chciałem zrealizować tego questa tak trochę. Czemu nawet za mną nie biegnie? A on jest głupi. Na razie one są tak proste. Dobra, mapka. Daleko trochę, ale a te poboczne zadanie? Tu my jesteśmy. Okej, dobra. Tam chyba będziemy musieli iść. Ale myślę, że jak na ten pierwszy taki odcinek z tego, to będzie dużo dość roboty. Dobra, aktywujmy sobie ten kamień. Okej, mamy max HP. To może jeszcze tylko raz, dwa tutaj. Chodź tutaj do mnie, chodźcie. Raz. Raz. Dwa, koniec z tobą, koniec.
Jedziemy po kolei, po kolei was powybijam, słyszycie? Teraz tutaj jak on ma. Jakiś to jest kolejny jakiś taki. Okej. Już kolejnego nie ma. Dobra. No to jedziemy do... To nam idzie w miarę dobrze. Kolejny. A one mają dobry unik nawet, powiem wam. Na jednego hita. Dalej, dalej, dalej. Okej. Teraz pozbierajmy sobie to wszystko. Okej. O, eliksir, o eliksir, eliksir. Teraz gdzie my mamy te eliksiry? Aha, wypiłem. Dobra, spoko. No to jak na ten odcinek to by było wszystko tak jakby skończone. Dlatego no żegnam się z wami na tym pobojowisku. Trzymajcie się, cześć.